Adam, to czego zakończyłem e, nasz wstęp, czyli czy monobloki są lepsze czy gorsze. Zdarza się, że instalatorzy na szkoleniach wskazują nam e, fakt, że na przykład w katalogach, jakichś tam kartach produktu monobloki mogą mieć delikatnie lepsze C O P, delikatnie lepsze e, wydajności. E, Dotknijmy tego, do tego, tego tematu. Jakbyś mógł powiedzieć e, z perspektywy eksperta, z czego to w ogóle wynika?
Okej, no monobloki mogą mieć technicznie na papierze troszeczkę lepsze parametry ze względu na to, że są e, bardziej zwartym urządzeniem, mają e, krótkie rurociągi, tak, przeliczone na mm, dużo krótsze niż e, splity, tak, ale generalnie jak policzymy e, doprowadzenie już wody kotłowej do pomieszczenia, do kotłowni, no to te urządzenia są bardzo porównywalne sprawnościowo, tak, nie, nie można powiedzieć, że monoblok e, jest lepszy, czy split e, jest lepszy. No, różnica największa to jest w tym po prostu, że woda kotłowa w jednym urządzeniu jest na zewnątrz, w drugim woda kotłowa zostaje w środku, a wyprowadza się instalację freonową.
Czy na badaniach tak naprawdę może wyjść, że ze względu na tą e, krótszą e, ścieżkę e, chłodniczą będzie ten monoblok ciutkę lepszy, ale w zasadzie mm, przynajmniej w Panasonic jest to tak, że to jest urządzenie jeden do jeden.
Dokładnie tak.